Witajcie w mojej kuchni. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zrobić e, syrop. Syrop na ogólnie takie stany z przeziębieniami, górne drogi oddechowe, zapalenie oskrzeli oraz który pomaga także w kaszlu. Taki syropek jest ogólnie bakteriobójczy. Robimy go właśnie z takich pędów z sosinki. Można też zrobić naleweczkę oraz syrop do wody. W każdym razie, co nie zrobicie, zawsze Wam to pomoże. Zawiera dużo witaminy C i różnych innych takich aromatów. Zresztą kto, ach, kto nigdy nie, nie czuł, jak pachnie sosnowe drzewo, to po prostu ten aromat jest przecudowny. Mianowicie takie pędy sosnowe zbieramy od końca kwietnia do początku maja w tym okresie. Lub też można, ja mam akurat taką małą syseckę, można zbierać zielone szyszki i one już zaczynają występować pod koniec maja. Zbieramy wtedy szyszki, kroimy je w kosteczkę i także wrzucamy. Według mnie szyszeczki mogą być lepsze, będą miały więcej soku niż e, pędy. E, rzecz ujmując, na jeden kilogram pędów używamy jednego kilograma cukru. Nie przejmujcie się, jeśli za dużo dacie cukru. Lepiej dać za dużo cukru niż za mało, bo w tym momencie cukier jest naszym naturalnym konserwantem, dzięki czemu nam to nie spleśnieje. Więc dajemy dużo, dużo cukru. Ktoś zaraz powie, no ale to się zrobi ulepek. W tym momencie, jeśli robi nam się ulepek, a to co to jest? To jest sok do wody, to jest ulepek. Tym słodzimy herbatę. Więc w tym momencie, jeśli zrobimy ulepek, zaczepiło mi się na firance, zrobimy ulepek niezdolny do picia, bo będzie za słodki. Robimy sobie herbatkę, czekamy, aż ta herbatka tam troszeczkę przestygnie do takich pięćdziesięciu stopni. Tak samo jak miód się dodaje, to herbata nie może mieć więcej niż pięćdziesiąt stopni, bo w tym momencie dobre właściwości zrobią kaput. I po prostu łyżeczkę takiego syropiku do herbatki słodzicie i pijecie sobie c'est magnifique, zdrowiuśką herbatę. Ewentualnie dla dzieci, które mają tam jakieś przeziębionko i przeziębionko, taki ulepek jak znalazł, jak dla dorosłych nie pasuje. A taki ulepeczek dolewacie pół litra spirytusu, e, pół litra soku, pół litra spirytusu. Macie w tym momencie ponad czterdziestoprocentową naleweczkę, taką słodziutką, mocną, słodziutką, zdrowotną naleweczkę. Dobra, to tyle jeśli chodzi o wstęp. Mianowicie jak już uzbieramy sobie tych pędów, musimy je pokroić w miarę drobno. Potrzebujemy też oczywiście cukier oraz w moim przypadku są to świeżo ugotowa-, ugotowane, umyte, e, słoje oraz Warto się przejść przy okolicznych sklepach. Ja akurat za bardzo nie przepadam za setuchnami, kiedyś miałem takiego akurat, że lubiłem sobie dziabnąć, ale warto przejść się przy okolicznych sklepach, najczęściej to jest hap, hap, hap i ludzie wyrzucają. Warto przejść, pozbierać, dobry uczynek, posprzątacie środowisko. A plus taki, zbieracie sobie takie seteczki, myjecie i później po prostu w to rozlewacie sok. Jeszcze będę musiał się dowiedzieć, czy ten już gotowy sok e, się pasteryzuje, bo może być coś takiego, że wam powstanie wino. Wam powstanie wino, przez co jeśli nalejecie towar tutaj, zakręcicie, odstawicie do piwnicy, do chłodnego miejsca, może eksplodować jak dobra petarda. Dlaczego? Bo się wytworzy ogromne ciśnienie. Kiedyś tak miałem właśnie z sokiem malinowym, źle zapasteryzowałem, fermentacja dalej trwała i, i cała piwnica była do malowania. Więc się upewnię, bo moja matula z moją babcią, prababcią zawsze to robiły, zawsze mi dawały. Tak samo na zapalenie oskrzeli miałem stawiane bańki, takie, wiecie, starodawne, zapomniane metody, ale jednak czasami warto wrócić sobie do takiego ziołolecznictwa niż faszerować się tabletkami chemicznymi. To nas tak naprawdę nic nie kosztuje. Jak będziecie zbierać takie pędy, ja to akurat zbierałem z miejsca, gdzie nie ma dojazdu, samochody po prostu tam nie jeżdżą, się nie kurzy, bo jeśli zbieracie gdzieś przy trasie, gdzieś, gdzie samochód przejedzie i się przykurzy, warto e, wcześniej to umyć. Akurat u mnie też niedawno deszcz padał, więc się nie martwię, że to jest jakoś przykurzone czy coś. Więc warto sobie to... No i jeszcze jak zbieracie, zwracajcie uwagę, czy nie ma takich czarnych małych robaczków, tak zwane mszyce, które są pilnowane przez mrówki. Ta mróweczka przychodzi, łaskocze mszycę, tam gdzie trzeba, mszycka. Nie, nie wiem, czy ona y, z, robi kubkę, czy ona po prostu górą zwraca, a mrówka sobie ten słodki ulepek po prostu zjada. I mrówki bronią mszyc. Mszyce są ogólnie ze szkodnikami. Ech, i biedronki te mszyce pożerają, ale ze względu na to, że mrówki bronią, to biedronki mają przekichane. Dobra, e, teraz biorę się za krojenie naszych pędów. Najlepszą i sprawdzoną metodą jest nóż. Próbowałem takiego master chefa, co się kręci, ale nie dawał rady, więc najlepszą metodą jest nóż. Tu jeszcze jakaś resztka buły. Dobra, jest czysto. Bierzemy sobie nasze pęda. Oczywiście emisja tego odcinka będzie gdzieś w okolicy czerwca, yy, bo ten nasz ulepek musi miesiąc ponad stać. A chcę po prostu, żeby to było fajnie wszystko tip-top. Po prostu układamy sobie o nasze pędka w ten oto sposób. A i bardzo ważna informacja, jak zrywacie pęda, nie zrywajcie szczupków, nie zrywajcie szczupków, tylko z bocznych gałęzi, bo w tym momencie, jeśli zerwiecie szczupka, e, te pędy, no to nasza sosna nie pójdzie w górę, tylko pójdzie na bok i będzie skarłowaciała. Dobra, no i co? Kroimy sobie na taką drobniutką, no aż taka drobna to nie jest. O, coś, coś takiego. Bierzemy słój.
I napełniamy słój. Ja robię to w taki sposób. Robię warstwę właśnie sosenki oraz to posypuję cukrem. I teraz znów bierzemy sosinkę, nasze pędy. O, układamy sobie. Polecam robić to w rękawiczkach, ze względu na to, że one zawierają żywicę i będą nam się po prostu łapy mocno kleić. I znów ucinamy. Tniemy na bogatości. Uwierzcie mi, że ten nóż jest mega ostry, a ma spory problem z cięciem tego. No i to znów bierzemy i zasypujemy. O. Zasypujemy, jak możecie usłyszeć. Ja w domu zbytnio dużej ciszy nie mam. Zasypujemy. Bierzemy cukier. I w taki oto sposób lecimy z całymi naszymi pętami. No i dobra, już mamy zasypane nasze i pokrojone pętka z sosinki, pędy sosny. Na trzy takie słoje po górach z Biedronki e, dwa kilo cukru. Następnie co musimy zrobić? Musimy przygotować jakąś gazę, pieluchę tetrową, szmatkę, żeby nasz siuwar sobie mógł oddychać, ale żeby nic nie mogło dostać się do środka. W tym przypadku jakaś mucha, meszki, mróweczki i tak dalej. I tak dalej. Bo jeśli zamkniemy to szczelnie, tam się zaczną wytwarzać gazy i może zrobić nam kabum. I teraz najlepiej przydałoby się to złapać gumką. Ja tu jakieś gumki mam. Mam tu jakieś gumeczki. Złapię sobie delikatnie gumką. I c'est magnifique. Kolejny słoik. Pyk. Na gumeczkę. O. I jeszcze jeden słoik. Jeśli ktoś z Was nie ma gumek, można zrobić to za pomocą drucika lub też taśmy klejącej. Czyli w tym przypadku łapiemy. Jest. Oklejamy naszą gazę u dołu. O, taki oto sposób. Jeśli nie mamy gumek po prostu, nie została mi jedna, ale chciałem wam pokazać jak. I teraz e, stawiamy to w ciepłym miejscu, niezbyt mocno nasłonecznionym, bo słońce i promienie U V szkodzą naszym witaminom, więc ja wychodzę z tego założenia, że Nasze słoje muszą stać w ciepłym, jasnym w miarę pomieszczeniu, najlepiej jakimś parapecie, przy grzejniczku, ale nie stawiałbym na parapecie od strony południa, gdzie przez cały dzień jest słońce. Ja wiem, że to słońce dość szybko sprawi, że nasz, nasze pędy puszczą soczki, ale ja do końca nie ufam promieniom słonecznym, jeśli chodzi o nasze witaminy. Ja dlatego mam nasze słoje od strony północnej. To już są słoje, które mają jeden dzień. Zobaczcie na ten cukier. Widzicie, to już tam u dołu zaczyna powoli się to rozpuszczać. Wiadomo, jak byłoby cieplej, byłoby to o niebo szybciej. Zobaczcie tutaj na przykład. Tu już widać u dołu sos. Widzicie? Jest już taki gęsty sosik i od czasu do czasu można tym tak potrząchać. A jest gitara, że tu się ładnie cukier rozpuścił. Będzie można tam jeszcze trochę cukru dosypać. Tutaj widzicie, tego cukru jest na bogatości. O, trochę potrząchamy. I tyle. Więc, drodzy moi mili, widzimy się, jak będzie coś się działo, ale prawdopodobnie dopiero się zobaczymy za miesiąc. I porobimy z tego różne inne rzeczy, czyli naleweczkę i syropik. A więc wytrwałości. Po dwóch tygodniach cukru już mało co zostało. Soczku też jest. Choć nie spodziewajcie się Bóg wie jakiej eureki, ze względu na to, że no niestety te pędy nie mają za dużo soku w sobie. E, może ze względu na to, że suche, sucho jest dość mocno. Pozbieram trochę szyszek. Zbieramy sobie takie małe szyszeczki, ale pachnie mocno żywicą i przekrajamy je na pół, żeby ten sok po prostu miał jak się z tego wydostać. No i co? Bierzemy cukier i zasypujemy. Pyk. Zasypujemy cukrem. O, i nasze szyszeczki są już ładnie obtoczone w cukrze. I zobaczymy. Jeszcze sysecek nie robiłem. Zobaczymy, co się bardziej opłaca. Pędy czy szyszeczki? Wiadomo, pędy jest lepiej zbierać. Ja znalazłem tylko jedną sosenkę, na której było aż tyle tych sysecek. Bo nareszcie to powiem wam, była straszna lipa. Mało jest tych sysek. O. O, i tak, to bo mamy końcówkę właśnie maja. Damy trochę więcej cukru. O, i niech sobie kołtuni. Więc widzimy się po jakimś czasie. Minął miesiąc, czyli dokładnie cztery tygodnie. Tak wygląda nasz koksik. Zobaczcie, tu już bąbelki są, co oznacza, że to się zaczyna przerabiać w wino. Musimy później to zapasteryzować, bo inaczej, jeśli to przelejemy do butelek szklanych, zakręcimy, To po paru dniach będzie małe kabum i piwnica do sprzątania. Garnek, cedzak i pieluszka. Pieluszka po to, żeby te syfy nie przedostały się przez te drobne oczka w cedzaku. I zostawiamy, niech sobie tak cieknie, nie wiem, z godzinkę będzie potrzebowało, żeby to wszystko uciekło. Dla takich bardziej <clears throat> w gorącej wodzie kąpane kompanii wlewamy to wszystko tutaj, tą gąb, pieluszkę zawijamy i wyciskamy po prostu. Ale ja mam czas, po prostu to przechylę i niech sobie kapie. Słuchajcie, jak sobie tam fajnie kapie. I tak to wygląda. Jeszcze dwa słoje. To wykapie i zamiana. Małpeczki. Przed użyciem warto opłukać. Ja się tak prowizorycznie tylko, bo to i tak były myte, i tak były myte. Nasze małpeczki. Stawiamy sobie jedną ręką już ciężko. Lejek, pyk. I patrzcie, ile sugar crabs. O. No, sosik na bogatości, miodzio. Tylko nie rozlać, bo potem będzie wszystko się kleić. O, ładnie. Prawie do pełna lejemy. O. I tak to wygląda. Lejek tutaj. Naszą setuchnę zakręcamy. Od razu to będzie sok do wody. O, pyk. I odstawiamy. Pasteryzację czas zacząć. I powiem wam, robię coś, co nie mam zielonego pojęcia, czy to się uda, czy nie. Bo tak jak pasteryzujemy słoiki z owocami, czy czymkolwiek, po prostu od ciepła to się wszystko rozszerza i te nakrętki od słoików po prostu wypuszczają te gazy i później zasysa i jest po prostu zawykowany. Czy jak to tam się nazywa. E, a tu jest szczelnie zakręcone i teraz nie wiem, czy podczas pasteryzacji po prostu tych butelek nie rozerwie, bo tutaj słoiki się po prostu rozszczelniają podczas gotowania i to on sobie bluka, bluka, bluka i później przestawiam do góry nogami, to zasysa i mamy podciśnienie, czy tam próżnię. Wybaczcie mi za moje niesłowne wyrażenia. E, a tutaj właśnie nie wiem, jak to będzie z butelkami. Czy uda się to zapasteryzować, czy te butelki zaczną przepuszczać, czy wytworzy się ciśnienie i rozerwie butelkę. Nie mam zielonego i bladego pojęcia. Ale trzeba zapasteryzować. Dzwoniłem do Matuli, upewniałem się, bo jeśli tego nie zrobimy, to jeszcze w tym przypadku to będzie widać, jak będzie rosło nam, bo będzie wtedy wypukła wieczko, raczej nakrętka. Tutaj nie zobaczymy, czy będzie wypukłe i to wtedy się zamieni w takiego mini granata i zrobi bum. Mi kiedyś tak właśnie sok, który źle zapasteryzowałem z malin, zrobił kabum i miałem z litra soku całą piwnicę do malowania i było lipa. No więc zobaczymy, mam nadzieję, że się uda. Mam nadzieję, że się uda. Robię pierwszy raz, pasteryzuję butelki. Nie wiem, może powinny być delikatnie odkręcone. Nie wiem.
Przekonam się. Butelka, jaka mi wybuchła z sokiem, właśnie wyglądała w ten oto sposób. Z taką gumową uszczelką, więc ona jeszcze jest z zaciskiem, więc ona nie miała prawa się rozszczelić, więc dlatego zrobiła boom. Jeśli chodzi o te seteczki czy słoiki, słoiki to wiadomo, ale o seteczki spokojnie, one same sobie tam się poluzowały i po prostu korek też jest metalowy, po prostu się ten metal rozszerzył i to po prostu się wydostało, więc bez problemu. Mam nadzieję, że jak się tam wytworzą jakieś gazy, to nie będzie boom, tylko ten korek też się rozszczeli i zrobi w razie czego, zupełnie to jest inna konstrukcja, więc powinno być ok. Eee, one były poluzowane. Poluzowane były, jak je wyciągałem z wody, były poluzowane, ale dla bezpieczeństwa delikatnie odkręciłem, bo pst, dokręciłem i jest yy, w porządku. Tak to wygląda, zobaczcie. Jeśli chodzi o nalewkę, bo nalewki nie robię w tym roku, bo mam sporo jeszcze tych alkoholi, a nie ma kiedy po prostu tego wypić. A to po prostu będzie sok dla dzieci, też dla mnie, <clears throat> bo zawiera bardzo dużo witaminy C. E, naleweczka. Bierzecie litr, pół litra spirytusu na pół litra tego soku, mieszacie i to cała jest filozofia i w tym momencie macie około czterdziestodwuprocentowy, tam czterdzieści pięć e, nalewkę tak zwaną kobiecą, ona będzie słodziutka, będzie dobrze w łeb kopała i małą ilość po prostu, tak od czasu do czasu sobie tam lówkę wypić i tyle. Mam nadzieję, że wam się ten odcinek spodobał. Wybaczcie za taki harmider, zamotanie po prostu. Czerwiec, urodziny, za dużo na głowie było i... Ale już mam po prostu spokój, już tutaj jest pusto. Jeszcze lecę do rodziców, to pozbierać troszeczkę czereśni, żeby sobie powekować na e, zimę. Pokażę wam tylko, jak to mniej więcej wygląda i ja się po prostu z wami żegnam. Mam nadzieję, że komuś się ten przepis przyda. Może jak będę miał chęci, to zrobię jeszcze soczek z czarnego bzu, z kwiatu czarnego bzu, bo jest podobno lepszy, ma więcej witaminy. I tutaj, jak widzicie, już zapasy się powoli uzupełniają. Czereśnie, wiśnie, tylko czereśnie trzeba podpisać, bo wyglądają jak wiśnia. Tu są truskawki, a powiedziałem wiśnia. Eee, to jest brajdaka półeczka i tutaj jeszcze będzie uzupełniona. Więc ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że wam się ten odcinek spodobał. Nie zanudziłem was. Eee, chociaż jak jedna osoba ze stu wykorzysta ten przepis, to i tak będę szczęśliwy i tak. Jeśli ktoś z was kiedyś zrobi sobie taki syropek, albo piliście kiedyś taki syrop, możecie dać e, znać w komentarzu. Jeśli chcecie się ze mną podzielić jakąś wiedzą, też możecie napisać. Jeśli chcecie mnie za coś skrytykować, też możecie napisać. Pamiętajcie, tylko krytyka, nie hejt. Bo hejt to jest ciśnięcie po kimś, a krytyka po prostu, że nie umiesz się wysławiać, popraw swoje słownictwo, bla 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 i takie tam. Trzymajcie się ciepło i na razie.